Cześć, witam was na moim kanale. Witam was na dzisiejszej, na pierwszej recenzji na moim kanale. Mój kanał będzie, e, to będzie kanał na, ta, taki typowo zbieractwa. On nawet nie będzie mieć typ, e, jednej kategorii. To nie będzie musiało być maski gazowe, ani rzeczy wojskowe. To równie dobrze mogą być rzeczy kościelne. A więc e, tą maskę dostałem od kolegi wczoraj. Em, odpakowywałem ją, ale e, nie do końca. E, e, włożyłem ją w takim stanie, w jakim do mnie przyszła. Więc teraz zobaczmy. Ma tutaj jakieś oznaczenie dwójka, pewnie rozmiar maski, bądź jakaś inna numeracja. Tutaj już jest brud. Przepraszam za to światło okropne, ale niestety innego dzisiaj nie mam. Otwieramy. Już sam zamek, jak na maski, na, jak na takie zamki. O, jednak dobrze chodzi. W rękawiczkach trochę jest to utrudnione. Jest to bardzo ładna torba. Taka typowo P R L-owska. Wzoru nie znam. Niestety, ale tak jak mówię, aż tak się nie interesuję maskami, bo to nie jest typowo o maskach, tylko o wszystkim, co mi wpadnie w ręce. Tak mi przyszła. Może jeszcze z góry wam pokażę. Nie ma tutaj żadnej zatyczki. Nie wiem, czy jest ogólnie w tej masce, czy nie. Jest tutaj jakaś smarem jakby ubrudzona. O! Jest to typowo maska obrony cywilnej. Widzę. Taka typowa, najpopularniejsza maska w Polsce, jaką dzieci sobie kupują na wycieczce. Za dwadzieścia złotych najdrożej taką znajdziecie. Ona jest w dosyć złym stanie, jak możecie zauważyć. Odkręcę sobie filtropochłaniacz. Pierw się skupmy na tym mniejszym i też nieco może mniej ważnym filtropochłaniaczu. To sobie odłóżmy na bok. Filtropochłaniacz. Niestety jakoś ten... O, w moją skarpetę widać. Nie będzie to takie też typowo... E, e, typowo taka bardzo dobrej, dobry, dobra recenzja. Jak możecie zauważyć, przed chwilą mi skarpetę było widać. Oczywiście ten kanał nawet nie ma być dobry, że tak powiem, tylko to jest taki niby trochę dla beki, niby trochę nie, więc jak co, to się nie buntujcie, że takie rzeczy tutaj są. Filtropochłaniacz jest porysowany. Pewnie tego tak dobrze nie widać.
Ale tu wszędzie ma rysy. Tu ma wgniecenie. Tu ma rdzę. Mm, tu ma jeszcze rysy. Tu jakieś coś, wolę tego nie dotykać. Mm, jest dosyć brudny. I tu ma taki typowy filtropochłaniacz. Jednak przez rdzę i przez wgniecenia i rysy, tutaj jest dosyć spore wgniecenie. Nie będę go ubierać, e, nie będę go zakładać dla zdrowia, bo jak dobrze wiemy, azbest, e, z, znaczy co ja w tym powiem, e, większość filtropochłaniaczy takich ma azbest. A azbest e, jest w, e, łatwy, łatwiejszy do uwolnienia, gdy jest filtropochłaniacz w złym stanie, typu wgniecenia, rysy, rdza. Więc tak, tego typu rzeczy. A więc teraz ja sobie usiądę jeszcze. A więc nie wolę tego filtropochłaniacza nie używać. Żeby nie przeszkadzać, ja sobie tutaj... Teraz przejdźmy do maski. Maska też nie jest w ogóle w dobrym stanie. Tu jest cała zardzewiała. Te wizjery są tutaj całe... O, te otoczki w wizjerach całe są zardzewiałe. Tu jest brud. Chociaż nie wiem, czy to do umycia. Tutaj też jest rdza. Zobaczmy środek. Ale według mnie ta rdza i ten brud bardzo dobry klimat tej masce nadają. Jest ona idealna do sobie postawienia gdzieś tak na biurku. Bo przez tą rdzę między innymi. Chociaż jak już bym miał ją zakładać, to na pewno nie, nie z filtropochłaniaczem. Otworzymy sobie ją. Koledze się kurzyła w domu. Śmierdziała jak większość masek. Więc nie jest potrzebna. Pierwszy raz mam z tą maską stycz styczność. Środek jest w dobrym stanie, tylko wizjery są dosyć brudne. Ale w większości maskach takie są. Mm, tu jest taki gumowy, wygląda mi, wyglądało mi to na kolec, ale jest to guma.
Czy to będzie widać? Chyba nie. Jest to guma, tak jak większ-, tak jak cała maska. Jest ten kolec gumowy, nie wiem, do czego on służy. Tak on, tak ta maska wygląda, bardzo fajna, może sobie kupię e, nową. Też bardzo fajna maska. Bardzo fajna, chociaż zły stan, może komuś by się ten stan nie podobał. Mi ten stan właśnie idzie na plus, dlatego ją chciałem. Jakbym nie był fanem takiego stanu, to bym nie chciał tej maski. Ale tak to bardzo mi się podoba. Teraz przejdźmy do innej zawartości torby, bo na pewno coś tu jest. Czuję coś. Tutaj jest jedna kieszonka. Jest to raczej ten. Teraz mi wyleciał z głowy. Pewnie to jest... Yy... Jak, jak pamiętacie, napiszcie w komentarzach, nie będę już przedłużać. O, teraz mam na końcu języka właśnie te słowo. Fular, o, jest to fular. Przeciwzarysowy, nie wiem dokładnie, jak się to zwało dokładnie, nie będę tego rozkładać. Kto kolekcjonuje maski, wie, o co chodzi. Fular, taki. Chyba fular. Nie pamiętam dokładnie, jak się to zwało. Jak bardzo wam to oświetlenie przeszkadza, to napiszcie. Myślę, że też klimatu dodaje trochę. Tutaj jest karteczka, o której mówił. Chyba. Nie, on jej nie mówił. Albo nie, on jej mówił. Tak, to jest fular przeciwzaroszeniowy, tak. Przeczytajmy zaraz. Tak wygląda. E, Przedsiębiorstwo Wyrobów Chemicznych. Przeznaczenie. Zabezpieczenie szybek okularowych przed zaroszeniem. Sposób użycia. Kogoś ciekawi to. Jeśli widać to, po prostu sobie sprawdzicie w internecie. Słyszałem, że ta maska jest dosyć stara. I czy to prawda, nie wiem. Na przykład em, w militariach kropka p l, czy jak się to tam zwało, stamtąd mam maskę M P cztery. Oni specjalnie robią w takim papierku maski, chociaż one są raczej nowe. A ten je, ta jest chyba z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Ale nie, nie wiem, czy to prawda, czy też jest specjalny taki zabieg wykonany.
Chodzi mi tu o zabieg postarzania kartki, nie maski. Chociaż maski może też, ale maska raczej była w dobrym stanie kiedyś. Jeszcze pamiętam, jak ostatnio była w dobrym stanie. Gdzieś tak, nie wiem, w wakacje, bo kolega ją pokazywał i chyba była w dobrym. Coś tu jeszcze jest. Zobaczmy coś w środku. W środku tak wygląda. Jest tam jakiś brudzik tylko. O, jest tu miejsce właśnie chyba do przechowywania tego fularu. O, tutaj można właśnie zaczepić i można ten przechować. Jak ktoś ma tą maskę, to jest chyba obrony cywilnej właśnie, nie wiem czy już mówiłem, można napisać, czy jest fajna, czy jest godna polecenia, żebym kupił sobie nową. O, a nie, dobra. Chyba nic w tej torbie już nie znajdziemy. Ra- Raczej nic. Więc za chwilę się widzimy. Tu jest cała zawartość na wierzchu, torba, filtropochłaniacz i maska. Jeszcze chciałem wspomnieć, że w tej masce, nie wiem czy przy rysce, strasznie trudno ogólnie to, to otworzyć. Że napra- już, już taką siłę jaką mam, nie umiem za bardzo tego otworzyć. Też już udało mi się nie raz, jak musiałem ją otworzyć. Mam ją od wczoraj, ale dwa razy potrzebowałem, jak sobie owinąłem. I teraz pokażę, jak leży na mnie maska, lecz dla bezpieczeństwa wolę nie zakładać do niej filtropochłaniacza. Dobra, nie jestem pewien, ale mogło się zdarzyć, że przed chwilą widzieliście nie do góry nogami, ale jak tak, to przepraszam. E, maska jest dosyć dobra. O filtropochłaniacza jeszcze mówi, raz mówię, że nie zakładałem. Em, e, maska trochę psuje włosy. W sensie górę, sami widzieliście, tak to mam zupełnie inne. Ale o, końcowa cena maski. E, e, ten. Dla takiego typowego kolekcjonera, który chce mieć dobrego stanu maskę, to ja bym dał dwa na dziesięć za stan. A dla mnie, który lubi takie maski, dam dziewięć na dziesięć. Ze względu na filtropochłaniacz, który w, który, w którym przypadku e, rysy nie są dobre. Dziękuję, do zobaczenia w następnej recenzji. Cześć!